Dzień dobry. Witam Państwa w kolejnej audycji PARP Talks. Dzisiaj porozmawiamy o temacie, który być może wiąże się troszeczkę z odpoczynkiem, ale w głównej mierze mówimy o projektach dofinansowanych z Unii Europejskiej. Moim gościem jest Maciej Berliński. Cześć Maciej.
Cześć Hubert.
Chciałbym Cię zapytać o coś, co nazywamy sieciami projektowymi. Jakbyś mógł powiedzieć, jakie są założenia i idea i jak w praktyce te sieciowe projekty wyglądają i czym są?
Produkty sieciowe zawsze brzmiały trudno.
Mhm.
To pomysł, który zrodził się wiele lat temu, ponad 12 lat temu, kiedy program był przygotowywany.
Okej.
Naszym założeniem było zmobilizowanie przedsiębiorców do pewnej współpracy, tak aby chcieli razem zrealizować projekt i dzięki temu projektowi oferować swoje produkty pod jedną marką i żeby ta współpraca utrzymała się trochę dłużej niż przez chwilę.
Mhm.
To działanie było skierowane dla szerokiego grona przedsiębiorców. Tak naprawdę projekty, które zgłaszali w ramach tego działania, musiały być innowacyjne w skali kraju. Mogły być realizowane w branżach, które dla danych województw były istotne pod kątem ich rozwoju i ich możliwości. Natomiast życie pokazało, że nasze pierwotne założenia, na których bazowaliśmy, że 10 przedsiębiorców uda się namówić do współpracy, szybko zostały zweryfikowane przez życie.
Mhm.
I ten pierwszy konkurs, w którym postawiliśmy tak wysokie warunki, niestety okazał się zbyt trudny i nawet projekty, które wybraliśmy do realizacji, nie zostały ostatecznie zrealizowane przez przedsiębiorców. Dlatego te warunki zmniejszyliśmy i ostatecznie pozostały projekty, w których uczestniczyło maksymalnie 3 przedsiębiorców.
Okej.
Też istotne, największym zainteresowaniem cieszyła się branża turystyczna i większość projektów, które realizowaliśmy, właśnie były z branży turystycznej.
No właśnie, o tych projektach turystycznych będę chciał Ciebie zapytać o te konkretne projekty, ale mówimy tak naprawdę o tej pierwszej jakby, powiedzmy edycji, która dotyczy Polski Wschodniej, czyli tego obszaru, który może być takim regionem, gdzie ta innowacja i to wykorzystanie tych projektów, jakby wdrożenie ich, no, da taki impuls do rozwoju tego obszaru.
Tu myślę, że mogę Cię zaskoczyć, bo na pewno troszkę dłużej w PARP-ie pracuję.
Mhm. Okej.
To nie jest pierwszy program, w ramach którego realizowaliśmy projekty z branży turystycznej.
Mhm.
W pierwszym programie Polski Wschodniej realizowaliśmy jeden z największych w Europie projektów turystycznych związanych stricte ze szlakiem turystycznym rowerowym.
Jasne. Mhm. Okej.
I realizacja tego projektu przyczyniła się również do kolejnych pomysłów, tak aby tą branżę turystyczną wspierać zarówno w kolejnym programie, jak i też w obecnym, czyli Fundusze Europejskie dla Polski Wschodniej.
Mhm. Okej, no to przejdźmy może do tych projektów, bo jest taki jeden, od którego chcę zacząć i który wzbudził no i rozpalił trochę też moją wyobraźnię. Myślę, że naszych słuchaczy też. Kosmiczne Mazury. Czym tak naprawdę jest ten projekt i jak to wygląda, do kogo jest skierowany i kto może z niego skorzystać?
Na pewno jest to ciekawy projekt, tym bardziej w bieżącym roku, kiedy to pierwszy Polak poleciał na stację kosmiczną i na pewno będzie wzbudzał coraz więcej emocji ten projekt.
To prawda. Mhm.
Pomysł narodził się dość dawno. Jest to oferta skierowana dla dzieci i młodzieży, dla grup zorganizowanych.
Okej.
Tutaj nasi beneficjenci, a w zasadzie nasz beneficjent, mówimy tutaj o tych trzech podmiotach, które współpracują, organizuje kolonie, obozy z tematem przewodnim kosmitów, UFO.
Mhm. Okej.
Jest stworzony poligon, coś na wzór strefy 51, na którym ta młodzież, te dzieci mogą spędzić czas odłączone od swoich komórek, co na pewno jest cenne dla rodziców.
Jest bardzo ważne, tak.
A ten projekt już od paru lat funkcjonuje, cieszy się dużym zainteresowaniem. Tych trzech przedsiębiorców jest rozlokowanych w pewnych odległościach od siebie, dlatego aby zapewnić pewną spójność i stworzyć taki klimat dla tej młodzieży, w ramach projektu też zostały zakupione autokary, którymi dzieci rozpoczynają swoją przygodę z projektem i między atrakcjami, które są im udostępnione, poruszają się właśnie tym tematycznym autokarem związanym z UFO, tudzież kosmitami.
Mhm. Okej.
Projekt oferuje wiele atrakcji. Myślę, że nie ma sensu ich wymieniać, bo dobrze jak one są zaskoczeniem, jak młodzież pojedzie, ale naprawdę warto, aby młodzież skorzystała z takiej oferty tego naszego beneficjenta.
Mhm. Mhm. Okej, no to z Mazur teraz może przenieśmy się w Bieszczady, no bo tam też mamy jeden projekt, który jest ciekawy i warto, żeby nasi słuchacze czy widzowie też o nim kilka słów usłyszeli. Chodzi tak naprawdę o odkrywanie zatopionych wsi na Zalewie Solińskim. Brzmi trochę futurystycznie, nieco jak ten temat kosmiczny, ale powiedz proszę, jak to działa? Co mogą zobaczyć w Bieszczadach turyści właśnie dzięki technologii VR czy AR, czyli tej wirtualnej rzeczywistości czy rozszerzonej rzeczywistości? Na czym polega ten projekt?
Tu już uchyliłeś rąbka tajemnicy, bo wspomniałeś o zalewie.
Mhm. Mhm.
Zalewie sztucznym, który powstał de facto na początku lat 70., tudzież pod koniec 60.
Tak jest.
Aby on mógł zaistnieć w Bieszczadach, faktycznie konieczne było zalanie kilku wsi.
Mhm.
W momencie, kiedy one były zalewane, oczywiście te budynki, kościoły, cmentarze, które tam się znajdowały, nie były usuwane i one nadal pozostają pod powierzchnią wody. Pomysłem tych przedsiębiorców, którzy wystąpili do nas z wnioskiem, było stworzenie projektu, w ramach którego turyści przy użyciu wirtualnej rzeczywistości będą poszukiwać tych ukrytych skarbów, obiektów.
Okej.
Do ich dyspozycji w ramach projektu zostały zakupione łodzie żaglowe, motorowe, kajaki, katamarany, jak również stworzone miejsca noclegowe.
Mhm.
Taką ideą większości tych projektów turystycznych jest to, aby zatrzymać turystę na miejscu, żeby stworzyć mu taką ofertę, którą będzie mógł realizować przez kilka dni, żeby nie przyjeżdżał tylko na chwilę, zrealizować jakiś cel, który sobie zaplanuje jeden, ale żeby dostał pakiet usług, z których będzie mógł skorzystać de facto raz go wykupując.
Mhm.
To też mobilizuje do takiego aktywnego spędzania czasu.
Mhm.
I tutaj faktycznie przy użyciu tych jednostek pływających, tudzież kładów, może podróżować, pływać po jeziorze, tudzież podróżować dookoła jeziora, poszukując geotagowanych lokalizacji, tworząc, de facto realizując taką grę terenową.
Wspomniałeś o tym takim pakiecie usług, to tak naprawdę dzięki tym projektom, które są dofinansowane przez Unię Europejską, te programy, te projekty rozwijają nie tylko zainteresowanie Polską Wschodnią w tym przypadku, ale także i lokalną gospodarką, która dzięki tym no, może czerpać też benefity z tego, że interesują się mieszkańcy Polski no, tym regionem.
Jak najbardziej. Celem tego działania również było pobudzenie tej gałęzi gospodarki, jaką jest turystyka, na terenach, na których przemysł nie jest aż tak zaawansowany, tak intensywny jak w pozostałych częściach Polski.
Mhm. Jasne.
Niezaprzeczalne walory przyrodnicze i historyczne mają te województwa Polski Wschodniej i warto jest pojechać tam w wakacje, ferie, pozwiedzać. I te projekty, które realizowaliśmy w ramach Polski Wschodniej, pomagają nam właśnie ten cel zrealizować.
Tym bardziej, że to zaledwie część z nich. Ja oczywiście o dwa jeszcze będę chciał dopytać. Mam tutaj przygotowane w swoich notatkach dwa kolejne projekty, o które chcę zapytać, bo to, o czym wspominasz, jest bardzo ciekawe i też pokazuje, jak różnorodne są te projekty, bo z jednej strony mówimy o kosmosie, który jest no, na topie teraz tak naprawdę dzięki Polakowi, który przeżył tą przygodę i reprezentował nasz kraj. Ale powiedz, jest jeszcze taki temat, który mnie osobiście bardzo interesuje, no bo gdzieś tutaj ten wątek kryminalny jest poruszony. Co tak naprawdę dzięki funduszom unijnym udało się zrobić w Lublinie? Ten projekt, który nazywa się Avatary Miasta. Jakbyś mógł przybliżyć naszym słuchaczom, na czym on polega i tak naprawdę kto może być nim zainteresowany?
Jest to dość ciekawa oferta Tak jak wspomniałem na początku, projekt musiał być innowacyjny, więc ta oferta jest innowacyjna.
Mhm. Jasne.
Bazuje na obiektach zlokalizowanych na Starym Mieście w Lublinie.
Mhm.
Niezwykle urokliwe Stare Miasto. Wplatając elementy historyczne rozwoju Lublina.
Mhm.
Tutaj nasz beneficjent, również tu jest trzech partnerów, którzy wspólnie realizują ten projekt, oferuje przeniesienie się w czasie do Lublina dawnych lat i spędzenie czasu na rozwiązywaniu zagadek i poznawaniu historii. Są elementy wystaw interaktywnych, czysto historycznych, ale również w dwóch obiektach są gry podobne do escape roomów.
Mhm.
Może nie tak klasycznych, związanych z wyjściem z pokoju za wszelką cenę, natomiast jest to odgadywanie zagadek i zbieranie punktów. I tutaj nasz beneficjent poszedł w kierunku kryminalnym. Mamy możliwość rozwiązywania zagadek związanych z funkcjonowaniem na przykład komisariatów policji, milicji, tak naprawdę od czasów przedwojennych do czasów obecnych.
Okej.
Mamy możliwość wzięcia udziału w rozwiązywaniu zagadek i poznawaniu tajników nieboszczyków w prosektorium.
Mhm.
Może nie każdemu to pasuje, ale myślę, że młodych ludzi tak to może wciągać.
Zależy od wrażliwości.
A również możemy wcielić się w detektywa lubelskiego i przeżyć z nim historię i rozwiązywać zagadki.
Mhm. Czyli tak naprawdę te projekty, o których rozmawiamy, które no, możemy odkryć i możemy się z nimi zapoznać właśnie w tym okresie wakacyjnym, który obecnie mamy, to nie tylko podróż w kosmosie, to nie tylko rozszerzona rzeczywistość, ale też ci entuzjaści tematów kryminalnych mogą coś znaleźć, ale i mamy coś takiego, co już ostatni, obiecuję, ostatni z tych projektów, który mnie zainteresował. Oczywiście tych projektów jest więcej, ale tak się umówiliśmy, że 4 sobie wybiorę z tej listy. Osada Wolności. Idea, która tak naprawdę reprezentuje projekt, jakbyśmy go mogli nazwać, Nowy Sztynort.
Jest to ciekawa koncepcja, niejako wyprzedzająca trochę czasy, w których była realizowana.
No właśnie.
Tu warto wspomnieć o tym, że ten projekt powstał, zanim nastąpiła pandemia, a część założeń tego projektu odpowiada na potrzeby, jakie powstały po pandemii.
Mhm. Okej.
Nasz beneficjent zrealizował projekt w bardzo urokliwym miejscu, znanym wszystkim żeglarzom. Jest to port w Sztynorcie i okolice zamku. Został odrestaurowany stary spichlerz, w którym powstało muzeum również wykorzystujące technologię VR.
Mhm.
I to jest jakby jeden element poznawania tych tajników i historii żeglarstwa, tudzież jezior mazurskich.
Jasne.
Drugi element to jest oferta skierowana do żeglarzy, ale również dla osób z niepełnosprawnościami.
Mhm.
Tutaj duży nacisk został położony na to, aby sprzęt, który oferuje beneficjent, był dostosowany do potrzeb.
Mhm.
I mówimy tutaj o jachtach turystycznych, regatowych, czy też pojazdach specjalnie dostosowanych dla potrzeb osób niepełnosprawnych.
Jasne.
I trzecim elementem, który niejako wyprzedzał właśnie swoje czasy, jest zaoferowanie możliwości pracy zdalnej.
Mhm.
Taki pomysł w 2018 roku miał beneficjent, aby stworzyć warunki, żeby osoby, które mogą pracować przy użyciu wyłącznie komputera, mogły przyjechać ze swoją rodziną w tak urokliwe miejsce. Rodzina mogłaby wypoczywać w czasie, kiedy ta osoba będzie pracowała. I tu nasz beneficjent stworzył odpowiednie warunki, czyli dostęp do odpowiednich pomieszczeń, wyposażenia, internetu i zaoferował to tak naprawdę w minionym roku, bo dopiero ten projekt został zakończony w 2024 roku i pełną swoją funkcjonalność myślę, że osiągnął dopiero w tym roku.
Mhm. Jasne.
Po wakacjach będziemy mogli ocenić efekty, jak dużym zainteresowaniem się cieszy.
No właśnie, ten komponent pracy zdalnej jest niezwykle istotny, no bo jednak ta pandemia, o której wspomniałeś, też zmieniła sposób i podejście, jak firmy podchodzą do pracy zdalnej i ten właśnie komponent może pokazywać i być takim wyjściem też naprzeciw potrzebom, czy to osób, które chcą właśnie połączyć tą turystykę i też pracę. Ale tak rozmawiamy o tych projektach, opisujesz to, co mogą zobaczyć osoby, które odwiedzą właśnie te cztery lokalizacje, czy też inne, zobaczą inne projekty. I mam takie pytanie, które tak naprawdę nieco wybiega w przyszłość, ale jestem ciekaw twojej perspektywy. Czy możemy powiedzieć, że za 10 lat będziemy mówić o jakimś takim efekcie Polski Wschodniej z uwagi właśnie na te projekty? Mam na myśli tutaj, czy to wyznacza pewien trend w polskiej turystyce tworzenia takiego nowego podejścia do pokazywania historii, do obcowania z tą historią, do edukacji przyszłych pokoleń w kontekście tego, jak wykorzystać potencjał tych miejsc, w które Polska jest po prostu bogata.
Myślę, że działania, które są realizowane w ramach kolejnych edycji programów dla Polski Wschodniej, potwierdzają potrzebę realizacji dużych projektów.
Mhm.
Te mniejsze projekty skierowane dla pojedynczych przedsiębiorców są realizowane z programów regionalnych, natomiast my kładliśmy nacisk na bardziej złożone projekty i Obecnie na pewno nie da się zrealizować projektu, nie uwzględniając technik VR.
Mhm. Jasne.
To jest potrzeba czasu.
Jasne.
Mam nadzieję, że nie wyeliminuje to całkowicie obecności nas w tych ładnych warunkach przyrody.
Mhm. Jasne.
Natomiast co będzie za 10 lat, to jest tak odległa przyszłość, że trudno prognozować, jak rozwinie się technologia i co będzie mogła zaoferować pod kątem doznań podróży szeroko rozumianej turystyki.
Ciężko. Mhm. Mhm. No sam przykład tego szlaku, o którym wspomniałeś na samym początku, uzupełniając tą moją wiedzę, i to też jest fajne, że w tej przestrzeni w ramach tego podcastu możemy wymieniać się tymi doświadczeniami i ja też mogę korzystać z wiedzy osób, które, tak jak wspomniałeś, no mają tą wiedzę instytucjonalną w instytucji bardzo dużą. Na koniec mam takie pytanie, może trochę osobiste, ale czy twoim zdaniem jest jakiś z projektów, który w twojej ocenie będzie najbardziej spektakularny pod kątem tego, jak się zmienia nasza mediowa rzeczywistość? Czyli jeżeli chodzi mi o taki projekt, który twoim zdaniem będzie najbardziej spektakularny pod kątem zdjęć, relacji w mediach społecznościowych, który pod tym kątem może też zachęcić odwiedzających, że pojedźmy tam, bo jednak może powstać z tego fajny materiał, możemy pokazać innym naszym znajomym na przykład, jakie fajne rzeczy widzieliśmy, jak to wygląda. No bo jednak mówimy w tych projektach o pewnych rzeczach, które mają pewien wymiar wirtualny, a jednak ludzie lubią pokazać też czasem te miejsca, zarekomendować je innym znajomym, rodzinie. Czy twoim zdaniem są takie z tych projektów, o których rozmawialiśmy, twoim zdaniem będzie jeden taki, który będzie taką fabryką spektakularnych ujęć?
Myślę, że byłoby to niesprawiedliwe wskazanie jednego projektu, bo każdy ma jakieś atuty.
Mhm.
Jeśli chodzi o zdjęcia na zewnątrz realizowane, to na pewno dwa projekty, o których dzisiaj rozmawialiśmy, czyli zarówno ten zlokalizowany w Bieszczadach, jak i Mazurach, są równorzędne.
Mhm.
Niezależnie, czy będziemy korzystać z oferty jednego czy drugiego przedsiębiorcy, te zdjęcia, które tam wykonamy, będą bardzo widowiskowe.
Jasne.
Natomiast jeśli chodzi o takie relacje w mediach społecznościowych i to, co jest klikalne, to myślę, że tutaj Awatary Miasta są projektem nie do pobicia.
Mhm.
Też filmy, które udostępniają potencjalnym klientom na YouTubie, pokazują, jak można zrealizować właśnie ciekawie tego typu projekty zlokalizowane de facto w budynkach.
To, o czym wspominasz, czyli to sprawiedliwe podejście jest też bardzo ważne, bo jednak wrażliwość każdego z nas jest inna. Zresztą rozmawialiśmy o kryminałach, nie każdy będzie mógł też, czy nie każdy będzie może chciał z pewnymi rzeczami się zapoznać. Niemniej zachęcamy, wydaje mi się, naszych słuchaczy i widzów do zobaczenia, co dzięki funduszom unijnym udało się zrealizować i jakie No cuda można dostrzec w Polsce Wschodniej. Macieju, bardzo Ci dziękuję za podzielenie się tym, jak wyglądają te projekty i co warto zobaczyć. Ja oczywiście zachęcam Państwa do śledzenia stron Polskiej Agencji Rozwoju Przedsiębiorczości, gdzie więcej o tych projektach możecie Państwo się dowiedzieć, ale i także na mapie dotacji. Macieju, bardzo dziękuję za rozmowę, a Państwa zachęcam do śledzenia PARP Talks, stron agencji, no i do zobaczenia w kolejnym odcinku naszego podcastu.
Dziękuję bardzo.